Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Mimo upływu prawie dwóch dekad od sprzedaży przez Interplay praw do marki Fallout Bethesdzie, jej nowy obraz wciąż wzbudza kontrowersje wśród fanów, w szczególności tych starszych, dla których pierwsze odsłony serii mają status kultowych, na których się wychowali. Każdy medal ma jednak dwie strony. Rzeczywistość jest skomplikowana. W tym materiale chciałbym z własnej perspektywy opowiedzieć wam, co myślę o kierunku, jaki wytyczyła Bethesda, przedstawiając pięć rzeczy, które moim zdaniem zrobiła dobrze i pięć, które zrobiła źle. Przy okazji też jestem ciekaw waszych opinii. Może dodacie jeszcze jakieś za lub przeciw. Zaczniemy na spokojnie od pozytywów, a później przejdziemy do mięcha. Miłego oglądania. Uważam, że największą zasługą Bethesdy jest przede wszystkim to, że uczyniła serię Fallout marką rozpoznawalną na całym świecie, której kolejne odsłony rozeszły się w milionach egzemplarzy, abstrahując od ich jakości czy też ocen. Co prawda w momencie premiery trójki i kolejnych, branża gier komputerowych była już o wiele bardziej rozwinięta niż pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdy wychodziły jedynka i dwójka, czy początku dwutysięcznych, gdy nastawał zmierzch serii, ale jednak liczby to liczby, matematyka jest okrutna. Trójwymiarowe Fallouty zdobyły dla serii nowe pokolenie fanów na całym świecie, dla których klasyczne odsłony byłyby jedynie ciekawostką z dawnych lat. Wydaje mi się, że gdyby nie kontakt z trójką, New Vegas, czwórką czy nawet siedemdziesiątką szóstką, wiele osób przeszłoby obok nich obojętnie, a tak chciały zobaczyć, od czego to się zaczęło. Obecnie Fallout jest synonimem postapokalipsy. To inne dzieła porównuje się do niego, a nie na odwrót. Bethesda dała Falloutowi drugie życie, ocaliła serię przed losem wielu kultowych produkcji, których kontynuacji już nigdy się nie doczekaliśmy. Mimo lepszych i gorszych okresów jednak wciąż znaczy dużo na rynku i wzbudza emocje. Scenarzyści Bethesdy bez wątpienia są mistrzami ukrytych historii. Wiele z nich czasami zostało poprowadzonych lepiej niż bardziej rzucające się w oczy zadania, w których poza naszym bohaterem uczestniczą także postacie niezależne. Dzienniki, terminale, holotaśmy, dodatkowa narracja przez otoczenie. Coś, co w dobie gier nastawionych na akcje skierowanych do graczy nie lubiących nudy, może niektórym się nie podobać. Jednak ja zwyczajnie uwielbiam przystopować, wczytać się w tekst albo odtworzyć sobie audio i stopniowo odkrywać historie, które bardzo łatwo można ominąć. Ich poznanie jest nagrodą samą w sobie. Tego typu znajdźki ogromnie poszerzają świat gry. Początkowo fabułę Fallout siedemdziesiąt sześć poznawaliśmy tylko w taki sposób i moim zdaniem ta formuła się sprawdzała. Jednak gracze jak to gracze oczekiwali czegoś innego. Niektóre wątki, jak na przykład Zakonu Tajemnic, nie dość, że były bardzo ciekawe, to jeszcze potrafiły wzruszyć, mimo oszczędnych środków przekazu. To jest dopiero sztuka.
Kolejną rzeczą, za jaką należy pochwalić scenarzystów Bethesdy, jest to, w jak dobry sposób potrafią przedstawić region będący miejscem akcji jej Falloutów. W klasycznych odsłonach było tego mało, ponieważ po pierwsze ograniczenie techniczne, po drugie świat przedstawiony z założenia miał wydawać się obcy. Osobiście jednak wolę motyw z tym, że przemierzamy ruiny prawdziwych miast, miasteczek oraz wsi i mijamy prawdziwe obiekty. Bethesda w miarę możliwości odwzorowuje geografię oraz lokalną architekturę. Jeśli chodzi o aspekty scenariusza czy też innych elementów świata, wplata tam także tradycje, folklor oraz historię. Mimo że akcja serii osadzona jest w retrofuturystycznej przyszłości, to jednak znajdziemy tam wiele odwołań do rzeczywistości. Pełna kryptyt oraz węgla sielska Virginia Zachodnia. Wspólnota to kolebka Stanów Zjednoczonych, a Waszyngton jest zimny i oficjalny. W Bethesdowych Falloutach co chwilę możemy natrafić na jakiś znany budynek, pomnik czy też motyw. Możecie nawet o tym nie wiedzieć, ale jeśli się zagłębicie, będziecie pod wrażeniem, że komuś chciało się przestudiować tyle informacji o okolicy. Nawet o małej wysepce Bar Harbor gdzieś w Maine. Mapa każdej gry czy też D L C wypchana jest po brzegi lokacjami oraz pobocznymi aktywnościami. Także zawsze jest coś do odkrycia. Eksploracja Bethesdowych Falloutów to czysta przyjemność. Muzyka, och tak, w pamięci starszych fanów zapewne grają niezapomniane ambientowe brzmienia Marka Morgana. Ja jednak wolę bardziej filmowe tony Ainona Zura, który zresztą swoją przygodę z serią Fallout zaczął już przy okazji Tacticsa. Za Bethesdy Fallout w końcu doczekał się charakterystycznego motywu głównego, który od razu po usłyszeniu, mimo lekkich modyfikacji w kolejnych odsłonach, od razu przywodzi na myśl tę serię. To, co przygrywa w tle zamiast niepokoić, zazwyczaj wprowadza w nas w taki kojący, nostalgiczny nastrój. Przypomina o tym, co przeminęło, ale i rozbudza nadzieję na lepsze jutro. Soundtrack z każdej odsłon w pewnym stopniu nawiązuje do miejsca akcji. Wprowadzenie radia do serii Fallout było bardzo dobrą decyzją, jedną z najlepszych. Dzięki temu krokowi ze strony Bethesdy zarówno ja, jak i zapewne wielu z was zapoznało się z klasykami z dawnych lat, poszerzyło muzyczne horyzonty. Generalnie warstwa audio jest jednym z niewielu elementów trójwymiarowych Falloutów, które ciężko krytykować, bo i nie ma za co, chyba tylko za brak Elvisa. Piąta i ostatnia rzecz w tym zestawieniu, którą Bethesda robi dobrze, to wprowadzanie nowych mechanik do serii. Mam tu na myśli między innymi system craftingu, modyfikacji wyposażenia, budowania czy też zarządzania osadami. Może występują one w dosyć prymitywnej formie, jednak dobrze, że są, bo dają zabawy na długie godziny, czyniąc Fallouta produktem wielowymiarowym, nastawionym na coś więcej niż tylko poznawanie historii oraz walkę, co przekłada się na ilość spędzonych z nim godzin. Dodatkowo są to rzeczy całkowicie opcjonalne i nie jesteśmy do nich zmuszani, no chyba że akurat trzymacie z Minutemenami. Najnowsze Fallouty bardzo dobrze sprawdzają się jako sandboxy. Przy okazji mechanik myślę, że warto wspomnieć o przeniesieniu Fallouta z rzutu izometrycznego do trybu pierwszo-trzecioosobowego. Powiedzmy sobie szczerze, nieważne z jak dobrą grą mamy do czynienia, obecnie dla większości graczy obcowanie z tworem, w którym nie obserwujemy świata z bliska, oczyma naszej postaci, jest zwyczajnie trudniejsze w odbiorze.
Współczesne tytuły przyzwyczaiły ludzi właśnie do widoku z pierwszej osoby. Moim zdaniem odejście od izometrii to strzał w dziesiątkę. Dobrze, drodzy widzowie, było miło, lecz przyszła pora wymienić to, co nie podoba mi się w zestawieniu słów Fallout i Bethesda. Bethesda przede wszystkim nie rozumie, czym jest duch Fallouta. Była to seria skierowana do odbiorcy ukierunkowanego na głębszą treść, dojrzała, brutalna, wulgarna, w której powaga kontrastowała z czarnym humorem, a scenarzyści pod płaszczem postapokalipsy komentowali rzeczywistość. Twórców nie obchodziło, czy jakaś grupa poczuje się urażona. Mogło się to niektórym nie podobać i nie podobało, w szczególności cenzorom w pewnych krajach, ale uważam, że robili to w taki sposób, że zachowali odpowiedni balans. Trójwymiarowe Fallouty to infantylne, grzeczne gry skierowane w zasadzie do wszystkich. Proste, lekkie historie, w których postapokalipsa jest fajna, gdzie wesoło spędzasz czas ze znajomymi. Klasyczne odsłony serii były krytyką wojny. Obecnie robi się z tego dobrą zabawę. Na scenę powoli wkracza poprawność polityczna. Wszystko po to, by nikogo nie urazić. Obecny target Bethesdy to soyboye. A Fallout właśnie powinien mieć pazur, być kontrowersyjny, wulgarny, brutalny. Ale wszystko to w połączeniu z inteligentnym humorem. Bethesda niestety zamiast nawiązywać do materiału źródłowego stworzyła własnego Fallouta w wersji light. Postnuklearna rzeczywistość powinna mieć odcienie szarości. Ta od Bethesdy ma zbyt wyraźnie linię podziału między dobrem a złem. Tematy poważne, trudne, takie jak niewolnictwo, seksualność, zabijanie, rasizm. Wszelkie dylematy moralne są upupiane. Bethesda traktuje Fallouta po macoszemu, nie wykorzystuje potencjału całej marki w takim stopniu, w jakim by mogła. Na kolejne odsłony czekamy bardzo długo, tyle że to akurat bolączka nie tyle co całej serii, a firmy. Generalnie produkcja gier Bethesdy to proces bolesny i długotrwały, a efektem zazwyczaj jest przestarzały silnik oraz bugi. Chociaż im to mógłbym poświęcić osobny podpunkt. Jednak to nie byłoby nic odkrywczego. W temacie powiedziano już wszystko i kłamstwa Todda Howarda już na nikim nie robią wrażenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Moim zdaniem Bethesda skupia się bardziej na swoich autorskich markach. Promuje głównie inne produkty, a Fallout znajduje się bardzo nisko w jej hierarchii i przypomina sobie o nim tylko dlatego, bo wypada. O braku zainteresowania losem serii świadczy między innymi obecny stan Fallout siedemdziesiąt sześć. Nie, że jest z nim źle, ale nic się tam nie dzieje. Uniwersum Fallouta otwiera ogrom możliwości co do jego zagospodarowania. Nie uważam, by Bethesda powinna iść śladem Ubisoftu i co rok dwa wypuszczać bliźniaczą grę. Jednak na serial wraz z Amazonem wpadła dosyć późno. Myślę, że książki czy też komiksy nie byłyby złym pomysłem. Na pewno rozruszałoby to fanów. Można by też oddać produkcję gry, spin-offa innemu, mniej zajętemu studiu.
Mimo pochwał dla scenarzystów przy okazji ukrytych historii, mają oni problem z pisaniem zadań głównych oraz pobocznych. Dialogi Bethesdowych Falloutów są płytkie i kiczowate. I nie mówcie mi, że takie mają być. Brakuje im głębi, morału, mądrości klasycznych odsłon oraz New Vegas. Wiele wątków prowadzonych jest tylko w jeden sposób. Wyjątek stanowi genialne Far Harbor, gdzie poza różnymi możliwościami rozwiązywania problemów idzie dobra historia. Najgorszy rodzaj questów stanowią te losowo generowane. Idź do punktu A, zabij przeciwników, przynieś przedmiot, powtórz za jakiś czas. To najgorsze z możliwych pójście na łatwiznę. Ten, kto na to wpadł, powinien gnić w piekle. Uważam, że o ile w przypadku siedemdziesiątki szóstki byłoby to do zrozumienia, bo z racji charakteru rządzi się swoimi prawami, to tak powtarzalne zadania w czwórce były strasznie nietrafionym pomysłem. Bethesda nie uczy się na błędach. Zazwyczaj mroczniejsze Fallouty, takie jak D L C The Pitt do trójki, Far Harbor czy też Wastelanders, wychodzą jej lepiej niż wielkie produkcje. Może to właśnie ten poważniejszy kierunek, a nie wymuszony kicz i wesoła wizja apokalipsy powinny być właściwym kierunkiem rozwoju. Jednym z ważniejszych elementów, które kojarzone są z serią Fallout i należą do autorskich pomysłów Bethesdy, a których istnienie jest całkowicie niepotrzebne, jest V A T S, czyli system celowania w poszczególne części ciała. W założeniach powstał po to, by chyba wynagrodzić brak systemu turowego, jednak to nie to samo. Kolejny przykład na to, że Bethesda nie rozumie Falloutów. Nie powiem, V A T S strasznie ułatwia rozgrywkę, jednak trójwymiarowe Fallouty to strzelanki, a nie gry turowe. W grze z rzutem izometrycznym, dwuwymiarowej, taktycznej, gdzie N P C to kupa pikseli, ciężko by było celować w poszczególne części ciała. W tytułach pierwszoosobowych mierzenie do przeciwnika leży dosłownie w rękach graczy. Moim zdaniem czas i środki poświęcone na umieszczenie V A T S-a w grach można by poświęcić na coś innego, na przykład mniej toporny system walki, szukanie bugów, napisanie kilku linijek dobrej fabuły. Równie zastanawiająca jest obecność punktów akcji. Ich jedyny logiczny sens istnienia to ograniczanie sprintu naszej postaci. Kolejne niepotrzebne odwoływanie się do klasyki. Bez sensu są także dwa tryby kamery, pierwszo- i trzecioosobowy. Ten drugi jest niewygodny, wykonany drewnianie i powiedzcie mi, ile osób tak naprawdę z niego korzysta. Zapewne niewielki ułamek graczy. Ponownie powtarzam, że wysiłek poświęcony na jego stworzenie można by poświęcić na co innego. Twórcom brakuje jaj, żeby zrezygnować z pewnych archaicznych rozwiązań i wychodzi coś, co próbuje być wszystkim po trochu. A jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Albo robimy staroszkolnego R P G i przykładamy się do mechanik, albo współczesnego F P S-a z elementami R P G i nie bierzemy się za rzeczy, o których nie mamy pojęcia.
Największą wadą Bethesdowych Falloutów, który łączy się w zasadzie z jednym z poprzednich punktów, jest to, że gry te stworzone są po to, by nagradzać gracza. Postapokalipsa to nie rurki z kremem, a tutaj otrzymujemy słodko pierdzącą wizję świata. Co byśmy nie robili, jesteśmy tymi dobrymi, ratującymi świat bohaterami. Możemy trzymać tylko z dobrymi. Nasze czyny i tak nie mają żadnych długotrwałych konsekwencji, bo N P C udają, że nic się nie stało. Jeśli nawet, to i tak zapominają, wszystko da się odkręcić. Nie idzie także zbudować złej postaci. Jeśli zrobisz to nieudolnie, to i tak nie będziesz mieć problemu z ukończeniem gry. Ewentualnie zamiast przyspieszyć ją za pomocą odpowiednich umiejętności, trzeba będzie iść normalną ścieżką. Jednak to nie są negatywne konsekwencje. Idealny przykład. W klasycznych Falloutach rozgrywka na niskiej inteligencji była ciężka z wiadomych względów. Głupi mają no trudniej. Natomiast w czwórce, nie dość, że nie przekłada się to na dialogi, to jeszcze z profitem Savant opłaca się bardziej niż inwestowanie w ten atrybut. Myślę, drodzy widzowie, że przekazałem, co chciałem. Jak już mówiłem, jestem ciekaw waszego zdania. Może zalety, które wymieniłem, uważacie za wady? Albo odwrotnie. Zapraszam do dyskusji i dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia. Na razie.